Oliwka Brazil Glamorous reakcja.
Jesteś glamorous.
Okej. Glamorous. Oliwka Brazil to moja ulubiona artystka.
Jesteś glamorous.
Okej. Kurwa.
Jesteś glamorous.
Uuu.
Załóż, co tylko chcesz. Jesteś glamorous.
Okej.
Młodzik na dziś to slay.
Mm.
Jesteś glamorous. Z makijażem czy bez.
O, a propos makijażu, to ściągłem sobie filtr na ryj. Teraz już jest tutaj wszystko tak, jak być powinno, bo ktoś mi tam zarzucał, że kurwa mam jakiś filtr. Nie wiem nawet, czy on był automatycznie włączony, czy coś. Także jestem piękna bez makijażu, jestem piękny.
Jesteś glamorous.
Mhm.
Zostań kimkolwiek chcesz. Jesteś glamorous.
Okej.
Załóż, co tylko chcesz. Jesteś glamorous.
Glamorous.
Młodzik na dziś to slay.
Slay.
Jesteś glamorous. Z makijażem czy bez.
Mm.
Jesteś glamorous.
Glamorous. Mm.
Zostań kimkolwiek chcesz. Jesteś glamorous. Dopiero się przebudziła jak z okładki Vogue.
Uuu. Nie, no dobra, pierdolę to, nie, kurwa, dobra, nie słuchamy tego jeszcze raz. <laughs> Ale bądźmy poważni.
Z makijażem czy bez. Jesteś glamorous.
Glamorous.
Zostań kimkolwiek chcesz. Jesteś glamorous. Dopiero się przebudziła jak z okładki Vogue Diva. Miała
Pierwsze, beat jest okej, ale kurwa, nie wiem, nie pasuje, ja nie słucham takiego stylu muzyki. Po drugie, Oliwka Brazil to jest y, generalnie to, co przeszkadza tutaj, to, co jest już pierwszą przeszkodą, dużą przeszkodą. E, i w chuj autotuna.
Kimkolwiek chcesz. Jesteś glamorous. Dopiero się przebudziła jak z okładki Vogue Diva.
Nie mogę na nią patrzeć, jak ona śpiewa.
Miała sen, że ktoś pokocha ją za to, że jest prawdziwa.
Uuu.
Ej, po co ci ślub? Najpierw pokochaj siebie. Słuchaj, baby, załóż coś, co na dnie szafy leży, od kiedy masz zęby.
Mhm.
Going crazy.
Mm.
Outfit, dwie banki, Gucci albo lumpy z Nike.
Mhm. Mhm.
Rozstępy, blizny, szlamki, nowe brwi, ale nie od szklanki.
Tak.
Mój look, wariatki, high heels lub laczki czy danki.
Okej. Oj, oj, oj.
No make-up albo jak Barbie, noski, ziemniaczki lub krzywe te.
Ta, no make-up, kurwa, zoba na jej ryj. No, zoba na jej ryj, no make-up, no make-up at all. Dobra, ale tak szczerze, znaczy zwrotka jest chujowa, wszystko tu jest chujowe póki co, yy, ale sam wypowiadając się yy, na tej takiej pozy positive, ja też mam na przykład takie przesłanie, że na przykład ja teraz mam trochę trądzik, trochę, no nie jest jakoś źle, wiadomo, no kurwa chyba widać. Nie jest jakoś źle, ale trochę jest. I to mi przeszkadza i ja siebie nie akceptuję. Ale jakby, jakbym wam się tu pokazał bez koszulki, to byście powiedzieli, kurwa, ale forma. Na przykład, ponieważ ja mogę zmienić swoją formę i ją zmieniam i jest dobra, tak? I tutaj y, akurat w, jakby to powiedzieć, w dziale mojego ciała totalnie jakby nie mam zastrzeżeń. Tylko moja morda tam trochę ten tego, ale to jakby wiesz, próbuję zwalczać to, tak, cały czas. Ale jakby kurwa ona pierdoli, że no bądź taka jak ten, niech każdy cię lubi, ale to chyba jest troszeczkę takie jakby kurwa no No, takie trochę logiczne, że raczej jak masz laskę dziesięć na dziesięć, chudą, czy jakąś tam, wiecie, fajną formie, atuty, wiadomo, kobiece jakieś tam i tak dalej, e, a obok tego masz laskę taką jak Oliwka Brazil, no to która ci się bardziej podoba? No to, to jest chyba naturalne trochę, więc jeżeli ludzie mają body positive za to, że kurwa jesteś gruby, ważysz sto kilo i to nie jest choroba, tylko twoja, twoja kurwa tłusta pizda, że nie chcesz jej kurwa ruszyć i zrobić czegoś ze sobą, to wypierdalaj, nie? To, to kurwa niech cię ludzie hejtują, tak mi się wydaje, nie wiem. Ja mam w piździe to, jak ktoś wygląda, ale na przykład ona nie jest dla mnie atrakcyjna ani trochę. To jest dla mnie kaszalot, nie wyzywając jej. Rozumiecie, o co mi chodzi? Na pewno w chuj ludzi podziela moje zdanie, ale oczywiście Oliwka Brazil, slay, glamorous. Mm. Lecimy z tym, dziewczyny.
Ej, po co ci ślub?
Mm.
Najpierw pokochaj siebie.
Mm.
Słuchaj, baby, załóż coś, co na dnie szafy leży od kiedy masz zęby. Going crazy. Outfit, dwie banki.
O chuj tu chodzi, od kiedy masz zęby? Co ty pi... O chuj tu chodzi z tym tekstem.
Gucci albo lumpy znaczki. Rozstępy, blizny, szlamki. Nowe brwi, ale nie od szklanki.
A? Mhm.
Mój look, wariatki. High heels lub laczki czy danki.
Mhm.
No make-up albo jak Barbie. Noski, ziemniaczki lub krzywe te z Francji.
Eee, kurwa, ale mnie skręciło po tym reo. Ry. Nawet nie chcę tego przewijać. Pozwólcie, że to przewiniemy tylko tak, o, klawiszami. Eee, ale mnie skręciło. Skręciło mnie w pół. La la la.
Jesteś glamorous. Załóż, co tylko chcesz.
Jesteś glamorous.
Jesteś glamorous. Modzik na dziś to slay. Jesteś glamorous. Z makijażem czy bez.
Mhm.
Jesteś glamorous.
Okej.
Zostań kimkolwiek chcesz.
Okej.
Jesteś glamorous.
Mhm.
Załóż, co tylko chcesz. Jesteś glamorous. Modzik na dziś to slay. Jesteś glamorous. Z makijażem czy bez. Jesteś glamorous. Zostań kimkolwiek chcesz. Jesteś
A tutaj jak chodzi o fanów Szpaka, którzy są na tym kanale i znają kogoś takiego jak Escech, on miał numer Glamour, jak mi się to przypomniało. Nie wiem, dlaczego teraz mam skojarzenie przy takim gównie do tak dobrego numeru, jakim był Glamour moim zdaniem. Tam było, to jest Glamour i dla spanu. A tutaj jest, jesteś glamorous i to jest do ciebie, droga widzko, drogi widzu, że to ty jesteś glamorous i musisz siebie akceptować, nawet jeżeli jesteś kaszalotem, tudzież nie. E, więc akceptuj siebie takim lub tudzież taką, jaką jesteś. Mm. Kurwa, nie gra.
glamorous. Jesteś marvelous. Zapal ze mną sosy, niech za nami płaczą znów.
Mm, jak jeszcze raz kurwa będę na nią reagował, to kurwa chyba nie. To ja skaczę przez to okno. Na sznur się powieszę.
Bo jesteśmy dziewczynami z wielką klasą, cóż. A ci zdrajcy to żaden powód do płaczu już. Na mej buzi wielką klasą, cóż.
Z wielką tkanką tłuszczową.
A ci zdrajcy to żaden powód do płaczu już. Na mej buzi tylko dobry mood. Najpierw shopping spree, potem Moulin Rouge. Dzwoń do psiapsi dziś, bo za nami kurz. Mój to słodki chama, twój małe baby. Sama sobie kupię, bo nie będzie lepszy, nie będzie mi pieprzył. Oszalał do reszty, czas mu zrobi testy. Moje dziewczyny są ulepione z gliny, z której robią części do statków powietrznych.
Mua, jaki cringe.
Nie wiem, czy tam było nawinięcie o tym, że on ma małą pałę. Ale jak ma małą pałę, to czy może to zmienić? Nie wiem. Ja nigdy nie miałem takich problemów, co? Yy, chyba się da też jakoś, ale to nie tak, nie tak oczywiście. A kurwa wagę zmienisz chyba raczej, jak nie jesteś leniwą pizdą. To nie? Na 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 na. Na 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 na.
Jesteś glamorous, załóż co tylko chcesz.
Mhm.
Jesteś glamorous, budzik na dziś to slay.
Ten numer kurwa powinien wyjść w dwa tysiące piętnastym roku, szczerze mówiąc.
Jesteś glamorous, z makijażem czy bez.
Mhm.
Jesteś glamorous, zostań kimkolwiek chcesz.
Glamour.
Jesteś glamorous, załóż co tylko chcesz. Jesteś
A to na przykład jest spoko, no nie wiem.
glamorous, budzik na dziś to slay.
Spoko, ale makijaż wiadomo, nie?
Jesteś glamorous, z makijażem czy bez. Jesteś glamorous, zostań kimkolwiek chcesz.
A to nie jest jakaś kurwa reklama perfum?
Jesteś glamorous.
No i co? I ona nie jest na przykład gruba i już jest dziesięć razy bardziej atrakcyjna niż Oliwka Brazil. Tak? Z wyglądu. Ja pierdolę, czy ona wydała perfumy? Nie, chyba nie. Chyba nie. Chyba nie, lepiej nie, lepiej nie. Dobra, niech robi co chce, ale moim zdaniem to jest kolejna osoba y, na równi z Fagatą, która powinna zostać wyjebana stąd. Znaczy ona, ona się już raz wyjebała sama, nie tworząc tak kontrowersyjną postać i... E, czemu teraz mi się tu kurwa wyświetliło coś? A, wy tego nie będziecie widzieć, bo tu jest kamerka. Jak faktycznie skończyć z masturbacją. Nieważne. E, jakby ona, ona się sama wyjebała z własne zęby, tworząc kontrowersyjną postać, a potem nie unosząc fali hejtu na siebie. A to jakby, no, no, no się wyklucza troszeczkę chyba. Co do samego numeru, no to banger w chuj, jestem teraz slay, jestem glamorous, e, akceptuję siebie ponownie, e, nawet nie patrzę na moją wagę, slay, nie wiem, o chuj tu kurwa chodzi, ale e, ten numer e, to, to, to naprawdę ciężki, ciężki kawał chleba do zgryzienia był, naprawdę to było ciężkie, żeby przez to przejść, ale przeszliśmy przez to razem, widzowie, także bądźcie glamorous i nie dajcie się y, wykorzystać y, przez Oliwkę Brazil i nie słuchajcie jej numerów. No, ja wam tutaj nabiję, nabiłem jedno odtworzenie, wy nabiliście mi odtworzenie, to teraz ja wam nabiję odtworzenie, tak? No, jestem glamorous bez makijażu. Dzięki wszystkim za oglądanie. Wypierdalam.